Siema, nazywam się Kamil Gryzio.
Siemanko, z tej strony Tomek Shift-R.
Już w najbliższą niedzielę piętnastego września
Zapraszamy od godziny dziesiątej w Galerii Olimp.
Wyspa spełnia marzenia podopiecznych hospicjum Małego Księcia.
Będę ja i będzie on.
Będą budowlani, będzie D M K, będzie Magdalena Różczka i wiele innych znanych osób.
Zabierajcie ze sobą siano, hajs, grube portfele, cienkich nie bierzcie. Liczymy na Was.
Pamiętajcie, piętnastego września, Galeria Olimp.
Razem spełnijmy dziecięce marzenia.